Wkrótce w serialu Yusuf zostaje porwany. Sultan nabiera przekonania, że Kiraz próbuje uwieść Alego. Arif, nie mogąc znieść cierpienia Zeyer, zdradza jej miejsce pobytu Yamana i Yusufa. Ali doznaje szoku na wieść o rzekomym ślubie Kiraz i Muhittina. Yaman szykuje się do wywiezienia chłopca za granicę. Begüm przypadkiem znajduje dokumenty Kiraz i odkrywa jej prawdziwą tożsamość. Zeyer zostaje prawną opiekunką Yusufa, który tęskni za Yamanem. Zeyer nie może dłużej znieść cierpienia Yusufa i postanawia wrócić z chłopcem do rezydencji. Yaman jest w szoku i każe Nedimowi odwołać zastawioną na nią zasadzkę. Przejdź do kolejnych zdjęć i sprawdź, co jeszcze wydarzy się w serialu Dziedzictwo, Emanent, w odcinkach, które zobaczymy po weekendzie od ósmego do dziewiątego lipca. W najbliższych odcinkach serialu Dziedzictwo, Emanent. Kropka. Yusuf zostaje porwany. Sultan nabiera przekonania, że Kiraz próbuje uwieść Alego. Arif, nie mogąc znieść cierpienia Zeyer, zdradza jej miejsce pobytu Yamana i Yusufa. Ali doznaje szoku na wieść o rzekomym ślubie Kiraz i Muhittina. Yaman szykuje się do wywiezienia chłopca za granicę. Co jeszcze wydarzy się w serialu Dziedzictwo po weekendzie od ósmego do dziewiątego lipca? Streszczenia do końca lipca zamieszczamy w galerii.